Witam Was serdecznie, kochani, w czytaniu Wybierz kartę na pełnię w Lwie 28 stycznia 2021 roku. To są Wasze opcje, które sobie tutaj wybieracie. Grupa numer 1, grupa numer 2, grupa numer 3. Popatrzcie na te karty, pozastanawiajcie się. Ja chwileczkę pogadam do Was, a Wy będziecie w tym czasie mieli chwilę na to, żeby zdecydować, która karta jest rzeczywiście tutaj dla Was, która grupa będzie Wam przeznaczona do wysłuchania. Jaki jest temat czytania? Tematem czytania, który chciałabym poruszyć, jako że jest to pełnia w Lwie, jest to, co macie w sobie ukrytego i czemu być może nie dajecie ekspresji, co gdzieś tam chowacie przed światem. Być może ktoś z Was zadaje sobie pytanie, czy powinienem wypuścić ten produkt, ten biznes, coś powiedzieć, czegoś nie powiedzieć, coś pokazać, coś ujawnić. Tutaj będę starała się wyłuskać z tego czytania właśnie takie rzeczy dla Was. Mam nadzieję, że z niego gdzieś tam skorzystacie, zastanowicie się. Da Wam on taką chwilę na przemyślenie. Czytanie nie będzie długie. Będę oczywiście dotasowywała do nich tarota. Pamiętajcie jednak, że to jest czytanie ogólne, tak? Nie będzie rezonowało z każdym z Was. Jeżeli rezonuje z Wami więcej niż jedna grupa, więcej niż jedna karta, to oczywiście nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby wybrać więcej niż jedną grupę. Pamiętajcie o tym. Jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, no to w opisie pod filmem znajdziecie mojego maila, na którego możecie się ze mną kontaktować. Tam jest też Instagram. Jeżeli chcecie troszeczkę bliżej ze mną poobcować, to serdecznie tam zapraszam, bo jestem tam również dość często i tak bardziej może mniej tarotowo, bardziej prywatnie. No i pamiętajcie, komentarze, łapki, subskrypcje, koniecznie z dzwoneczkiem, żebyście dostawali powiadomienia o tym, kiedy pojawiają się nowe materiały. Za wszystkie pozostawione aktywności na kanale bardzo serdecznie Wam dziękuję. Z tego miejsca jest mi niezmiernie miło, jestem bardzo, bardzo Wam wdzięczna za to wszystko. No i cóż, mam nadzieję, że już wybraliście tutaj gdzieś swoją grupę, zastanowiliście się, która jest właśnie dla Was. I przechodzę do czytania. Zaczynam od grupy pierwszej, od grupy z muszelką, od grupy ze spiralą. Może tak. Grupa ze spiralą. Zobaczymy, co tutaj tarot zechce Wam przekazać. Na czym? Co powinniście ujawnić, moi kochani? Co powinniście pokazać światu? Czego się nie wstydzić? Co uwydatniać? Kartę, proszę pokażcie, co na grupę pierwszej. Zobaczymy, co tam tarot zechce Wam przekazać, moi kochani. Na tę właśnie pełnię. Pamiętajcie, że energia pełni działa też kilka dni po niej, tak? Do 2 dni po pełni, dlatego też możecie z tej energii korzystać przez ten najbliższy okołopełniowy czas.
Zobaczymy, co dla Was, moi kochani, na tę pełnię. No cóż, karta świata, karta rycerza kielichów i karta ósemki pentakli. Wszelkie projekty, wszelkie zadania, wszelka praca i aktywność umysłowa, którą Wy chcecie podejmować, a darzycie ją po prostu uczuciem. To jest właśnie to, co powinniście ujawnić. Jeżeli zastanawiacie się, tak jak już wspominałam, czy zacząć pracować w jakimś tam miejscu, czy nad jakimś projektem, jakąś aktywnością, która jest bliska Waszemu sercu, która sprawia Wam po prostu przyjemność, to jak najbardziej tak. Uważam, że Wszechświat daje ku temu zielone światło, szczególnie jeżeli od dłuższego czasu kręcicie się wokół tego tematu i nie możecie się przekonać, jesteście gdzieś tam, nie możecie zakończyć pewnych schematów, bo zobaczcie, powtórzyła mi się jakby dwa razy ta karta, czyli ta karta Round and Round, która jest z talii wyroczni i karta świata, która mówi o domykaniu cyklu. Nie powtarzajcie w kółko tego samego cyklu. Jeżeli chcecie spróbować czegoś nowego, to odwagi. Wyjdźcie z komunikatem do Wszechświata. Jestem gotowa. Tutaj pokazuje mi się, bardzo mi się rzuca w oczy w tej karcie ósemki i pentakli zioła, tak, które są tutaj na tej karcie przedstawione, te półmiski z ziołami, więc być może chodzi tu o jakieś rzeczy typowo takie, no może nie, no może i magiczne, tak? Chodzi mi jakieś właśnie sporządzanie mikstur i tak dalej. Być może coś związanego z ogrodem, być może coś związanego z gotowaniem jest Wam bliskie również i na tym chcielibyście się skupić. Wytwarzanie jakichś wyrobów typu świeczki, typu kadzidła, typu, nie wiem, mieszanki tego typu. To się wybija na taki pierwszy ogień, ale to oczywiście nie jest wszystko. Wszystkie projekty, wszystkie rzeczy, wszystkie prace, wszystkie oferty, które do Was przyszły i które Wy naprawdę rozważacie, ale na które nie potrafiliście do tej pory się otworzyć, na które byliście z jakiegoś powodu zamknięci, dlatego że Jakiś cykl w Waszym życiu musi zostać zamknięty, żeby za tym podążyć, albo powinien zostać zamknięty, żeby za tym podążyć. To jest bardzo dobry moment, żeby się na to odważyć, żeby pójść za tym, żeby to, co nie satysfakcjonuje, to, w czym się czujecie jak w kołowrotku, jakbyście się kręcili w kółko i w kółko i to, co nie przynosi rezultatu, można zamknąć, bo to, co Wy chcecie naprawdę robić, to, co Wy chcecie naprawdę pokazać, z takiego poczucia, że to będzie dobre i dla mnie, i dla ludzi, którzy będą z tego korzystali, to jest dla Was naprawdę zielone światło od Wszechświata. Wszechświat mówi, że osoby z grupy pierwszej, które wybrały właśnie tą kartę, nie muszą się już kręcić w kółko, tam, gdzie nie są usatysfakcjonowani, tylko jeżeli chcecie pokazać jakieś rękodzielnicze na przykład dzieła, tak, czy po prostu coś, co chcielibyście robić na przykład zarobkowo albo edukować się w jakimś kierunku, to nie ma tutaj powodu gdzieś tam do zamartwiania się nad tym. To jest dobry pomysł, Wy na tym skorzystacie, Wasze serce, Wasza radość, Wasza ekscytacja na tym skorzysta i jeszcze dodatkowo osoby, które będą beneficjentami Waszej pracy, również na tym skorzystają, na wielu poziomach, na poziomie energetycznym i emocjonalnym również. Także kochana grupo pierwsza, wszystkie sprawy związane z jakimiś być może małymi czy większymi biznesami, dodatkowymi zarobkami, nauką czegokolwiek, doszkalaniem się, zmianami zawodu, zakańczaniem czegoś, wchodzenie, przebranżawianie się na branżę, która sprawia mi przyjemność, a której nie jestem pewna, Wszechświat mówi tak. Mam nadzieję, że znaleźliście tutaj coś dla siebie. Dziękuję Wam bardzo, cudownej pełni Wam życzę, moi kochani. I przechodzę do grupy numer 2. Grupa numer 2. Zobaczymy, co tam tarot dla Was, kochana grupa numer 2, przygotował. Pamiętajcie, że z energii pełni można korzystać kilka dni przed, kilka dni po. To nie jest tylko energia skumulowana w ten jeden dzień, także możecie ją wykorzystywać przez ten najbliższy okołopełniowy czas, moja druga grupo. I zobaczymy, co Wszechświat chce, żebyście Wy pokazali, z czym żebyście wyszli do ludzi, co żebyście przestali gdzieś tam ukrywać i odważyli się pokazać <clears throat> na zewnątrz, nie tylko trzymać coś w środku. Zaraz tutaj zobaczymy, co karty Tarota zechcą powiedzieć grupie numer 2. Grupa numer 2.
No, w grupie numer 2 zdecydowanie emocjonalne rzeczy się pokazały. Być może jesteście osobą spod znaku wodnego, ale to oczywiście nie musi być, to jest ewidentnie jakaś emocjonalność. Sprawy związane z gdzieś tam wnętrzem, odczuciami. Sama karta to be fair, czyli bądź w porządku, mówi o tym, żeby właśnie być w porządku wobec siebie, wobec swoich uczuć. A bądź fair wobec siebie i wobec innych, wobec tego, co czujesz. Tak to widzę, patrząc na tę kartę. Jeżeli uważasz, że w Twoich przyjaźniach, w Twoich relacjach, gdzieś wśród Twoich bliskich są zachowania nie w porządku, albo Ty zachowałeś się nie w porządku, albo ktoś zachował się nie w porządku wobec Ciebie, to nie chowaj głowy w piasek, tylko wychodź temu naprzeciw w sposób dojrzały, w sposób spokojny, nie jako nagonka, nie jako pośpiech, ale teraz jest bardzo dobry moment dla Was, <clears throat> grupo numer 2, żebyście w pełni zaakceptowali to, że niektóre rzeczy być może Wam się nie podobają, w Was, w innych, przyjęli to do siebie bez właśnie takiej nagonki też na siebie i na swoje odczucia, z dużym spokojem i okazujcie te uczucia w zgodzie ze sobą. W zgodzie ze sobą. Czy to są uczucia pozytywne, czy to są uczucia negatywne, te uczucia możecie pokazać w sposób zrozumiały, bez jakby ranienia nikogo, ale też bez ranienia i siebie wewnętrznie. Jeżeli uważacie, że jakieś granice są przekraczane, możecie to powiedzieć teraz, to jest dobry moment. Jeżeli uważacie, że więź z kimś, i to nie musi być więź romantyczna, ale może, powinna zostać zacieśniona, to to również jest dobry moment. Dlatego, że czasem ze strachu my nie mówimy takich rzeczy, nie dajemy do zrozumienia, że chcemy więź zacieśnić, bo od razu szykujemy się na porażkę, na to, że ktoś nie będzie tego chciał albo źle to odbierze. A wydaje mi się, że tutaj to nie będzie miało miejsca. Oczywiście to jest czytanie tylko i wyłącznie ogólne, natomiast myślę, że tutaj zacieśnianie więzi emocjonalnych i mówienie sobie prosto w oczy całej prawdy, nawet jeżeli to będzie kocham Cię, którego bardzo długo nie chcieliście komuś powiedzieć. I to nie musi być partner romantyczny, to może być przyjaciel, ktoś z rodziny, jakaś bliska osoba.
Nie ukrywajcie swoich emocji, a już szczególnie tych pozytywnych. Jeżeli boicie się cieszyć, jeżeli boicie się powiedzieć swoim znajomym, swojej rodzinie o swoich radościach, o tym, co Was cieszy, o tym, co Wam daje spokój, o tym, co Was nakręca, o tym, co Was napędza, karty mówią, bądźcie wobec siebie w porządku, a jeżeli są wśród Was ludzie, którzy nie mogą znieść tego, że jesteście szczęśliwi, to ja Wam gwarantuję, że to nie są Wasi przyjaciele. Możecie się otwierać emocjonalnie. Możecie swoje emocje wyrażać. Dobre emocje, słabsze emocje, smutek, wesołość, radość. Wszystkie emocje są dobre. Żadnych nie trzeba się wstydzić. I ważne jest, żeby być w porządku wobec siebie i wobec innych. Ukrywanie uczuć przed kimś nie jest w porządku przed tą drugą osobą również, nawet jeżeli ona się z nimi nie zgadza. Moja droga grupa numer 2. Emocjonalnie dużo wody, bardzo dużo wody, natomiast pora na to, żeby tą wodę uwolnić, nie trzymać jej w środku, nie próbować racjonalizować, bo pokazała się karta to, ja to czytam jako kartę powietrzną, tak? Tu wszystko reszta jest kartą, są kartami wody. Nie próbujcie racjonalizować, nie próbujcie gdzieś tam, że tak powiem, zapowietrzać tej wody, bo to i tak tąpnie w końcu. W końcu ta woda będzie musiała wypłynąć, a teraz jest wspaniały czas na to, żeby to poszło po Waszej myśli. Cudownej pełni Wam życzę. Mam nadzieję, że znaleźliście tutaj coś dla siebie. Dajcie znać w komentarzu, jak z Wami rezonowało. No i mam nadzieję, do usłyszenia. Grupa numer 3 teraz tutaj się pokazuje. No place like home. Nie ma to jak w domu, moi kochani. Zobaczymy, co karty Tarota na tą pełnię zechcą Wam przekazać. Jaka dla Was informacja, co powinniście pokazać światu, z czym się otworzyć, z czym wyjść do ludzi, co pokazać. Pamiętajcie, że tą energię pełni możecie wykorzystywać przez te najbliższe dni. 2 dni wcześniej, 2 dni później. To jest taka okołopełniowa energia i z niej możecie korzystać. Także zobaczymy, co tam Tarot zechce Wam pokazać. Szybko, krótko na temat. Grupa numer 3. Co dla Was? Co powinniście pokazać? Co uzewnętrznić? Grupa numer 3. Uuu, silna grupa, bardzo silna grupa. Same karty Wielkich Arkan, siła, wisielec i karta Koła Fortuny. Dla części z Was mam wrażenie, bo to jest taki bardzo konkretny przekaz, na pewno nie dla wszystkich, ale część z Was chce ustabilizować się, I z jakiegoś powodu pewnie część z Was nie mówi tego komuś albo tego nie pokazuje. A dobrze by było to pokazać. Jeżeli chcesz stabilizację, jeżeli chcesz wyrównanie, jeżeli chcesz zatrzymania, powiedz to. Powiedz to. No i teraz, dobra, to było takie bardzo, bardzo konkretne pytanie, bardzo konkretna odpowiedź na to pytanie dla niewielkiej grupy osób. <clears throat> Natomiast dla osób, które gdzieś tam się z tym nie identyfikują, to oczywiście tutaj jest jeszcze jedna możliwość, która się pokazuje również bardzo silnie i chodzi tutaj po prostu o zmianę. Jeżeli jesteś na takim etapie w życiu, że po prostu tej zmiany potrzebujesz i zbierałeś się długo na odwagę i zebrałaś się, tak? Zebrałaś się na tę odwagę w końcu. Czujesz tę moc, że mogłabyś to w końcu zrobić, a jedyne, co Ciebie powstrzymuje, to opinia innych, opinia wszystkich dookoła i najczęściej opinia osób w ogóle niezwiązanych z Tobą, ani nie połączonych jakimiś konotacjami rodzinnymi czy cokolwiek, tylko randomowi ludzie, znajomi na Facebooku, nie wiem, tak? Cokolwiek by to było. To nie przejmuj się tym w ogóle. Karta mówi, nie ma to jak w domu. Dom możemy rozumieć oczywiście jako rodzinę, <clears throat> jako najbliższych. Tak? To możemy rozumieć jako dom, jako rodzinę, więc jeżeli masz wsparcie tych osób, to to jest jedyne, co powinno się dla Ciebie liczyć, a nikt inny w ogóle to nie ma znaczenia, to nie jest istotne. Co oni powiedzą, bo oni Ciebie nie znają, bo oni Twoich rachunków nie płacą, oni nie śpią koło Ciebie w łóżku, oni się z Tobą nie budzą, nie mają Twoich problemów, ani Twojego konta w banku. To jest Twoje życie. Jeżeli masz wsparcie innych, to obcy ludzie w ogóle nie powinni się liczyć ani ich zdanie. Jeżeli tego wsparcia w domu również nie ma, to tą kartę można tłumaczyć. Ja sobie ją tłumaczę w takim wypadku jako Ciebie, jako Twoje ciało. I jeżeli są jakieś zmiany w Twoim życiu, które Ty byś chciała w swoim ciele na przykład zmienić, tak fizycznym, czyli na przykład, nie wiem, chciałabym schudnąć, chciałabym zmienić kolor włosów, chciałabym przytyć, chciałabym zrobić szpagat, chciałabym ćwiczyć, chciałabym, nie wiem, cokolwiek zrobić, tak, ze swoją kondycją, ze swoją dietą, z czymś, co wpływa na Twoją fizyczność. To może coś być związanego z gimnastyką, tak w ogóle dla części z Was. To nie bójcie się tej zmiany. Nie, bo co oni powiedzą, jak ja sobie przefarbuję włosy na różowo? A co ich to interesuje? To najwyżej dostaniesz 5 lajków mniej na zdjęciu na Facebooku i tyle. A ktoś przy obiedzie tam powie, o, ona ma różowe włosy. No i co? I nic się nie stanie. Odwagi. Odwagi w ekspresji siebie. Bo tutaj pokazuje się, jakbyście wy siebie, swojego piękna, swojego wyglądu, swojej takiej wewnętrznej natury nie pokazywali w ogóle na zewnątrz, jakbyście się chowali przed opinią właśnie tego, co oni powiedzą, a tego już jest dosyć i Wy też czujecie, że tego macie dosyć. Jeżeli chcecie na swoim ciele przedstawić pewne rzeczy, zmiany, które zachodzą w Waszym wnętrzu, to to jest najbardziej w porządku rzecz wobec samej siebie. Bo to Ty ze sobą spędzasz całe życie, 24 godziny na dobę. I tyle. Jeżeli, nie wiem, to nie chodzi na przykład o ciało fizyczne, bo oczywiście to nie dla wszystkich będzie, chociaż dla części myślę, że, bo tutaj bardzo mocno mi się rysuje ta sprawa ciała w jakiś sposób. Jeżeli dla Was chodzi o jakąś inną sprawę i tutaj też bardzo mocno mi się takie sprawy przydomowe pokazują, jeżeli macie dość stagnacji, dość tego, co było, dość tego, że sprawy nie ruszają się w żadnym kierunku tak naprawdę, albo Wy tych spraw nie ruszacie w żadnym kierunku, to pora je popchnąć. Bo koło losu już się kręci. I teraz albo pomożesz mu się kręcić, albo będziesz je zatrzymywał. No i tutaj pokazują się, na przykład mogą być jakieś sprawy przeprowadzkowe albo remontowe, coś związanego z domem, z mieszkaniem, z rodziną i tak dalej. Z budynkami też. Więc jeżeli nie chciałaś wcześniej, czy nie chciałeś, albo nie potrafiłaś światu pokazać siebie przez wygląd, przez wystrój domu, przez to, gdzie mieszkasz, jak mieszkasz, dlaczego, bo trzeba zawsze być trendy, nie można domu ustroić tak, jak się chce, tylko tak jak w katalogu albo na zdjęciach na Instagramie, bo to jest obciach mieć takie rzeczy, jak mi się podobają. To nie ma sensu. Nie ma to sensu, bo to Ty masz się czuć dobrze. I powinnaś się czuć dobrze. I ta pełnia w lwie pokaże Ci, będzie dla Ciebie wspaniałą okazją, żeby to wykorzystać. I nie muszą to być nie wiadomo jakie zmiany od razu. Golę się na łyso i nie wiem co jeszcze. I po prostu idę mieszkać w szałasie. Chyba że tego chcesz, no to super, ale nie każdy chce takich radykalnych zmian. Nawet najmniejsze zmiany, przed którymi się wzdrygasz, chociaż to są takie zmiany, że na pierwszy rzut oka może nawet nikt tego nie zauważy, jak ścięcie włosów 3 cm.
Odważ się. Jeżeli tego chcesz, to po prostu się odważ. Wszystkiego dobrego, grupa. Grupo numer 3. Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że znaleźliście tutaj coś dla siebie. Cudownej pełni Wam życzę. Kochani, bardzo Wam serdecznie dziękuję za wysłuchanie tego czytania. Mam nadzieję, że znaleźliście tutaj coś dla siebie na tę pełnię, że w jakiś sposób dałam Wam kopa do działania. Być może właśnie w takich sprawach, o których Wy się długo zastanawialiście i nie potrafiliście znaleźć sobie odwagi. To niech ta pełnia w lwie Wam tej odwagi doda. Tego Wam życzę. Spełnienia, wszystkiego dobrego, cudowności. No i mam nadzieję, do usłyszenia. Pa, pa.